Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie 38 równoleżnik i jadę do bitwy, żeby strzelać czołgi ciężkie, bo mam takie zadanie, polowanie na mamuty, więc sobie mamuty będę strzelał. Na początku, na kampę, to co będzie wyjeżdżało, trzeba ostrzelać, zawsze to jest jakaś szansa na wykonanie zadania. No i przede wszystkim na wygranie bitwy, bo to są przecież pieniążki, za to gajdziny płacą. I mam tutaj tygrysa E, ale tygrys jest schowany, wyjechała za to pantera A. No, bardzo szczęśliwy strzał. W ten sposób do pantery jest bardzo trudno strzelać z pozytywnym skutkiem, no ale udało się, jak widać. Znowu wyświetlił się ten tygrys. Czekam, co on zrobi, może pokażą się następne cele. Tylko trafienie po górze wieży. Oczywiście żadnych nie mogło być z tego uszkodzeń. Następny strzał już za nic. A tymczasem przejęliśmy punkt A, straciliśmy punkt C. Powinniśmy za chwilę przejąć punkt B, więc nie jest źle. Są następni przeciwnicy, strzelam się z ISU. Wyjechała też jak Pantera G1, no to już nie jest dobrze. Tutaj z takiej odległości trafić Bigfoota to jest bardzo duża sztuka. Na szczęście dla mnie jak Pantera się pomyliła, strzeliła w skałę, dlatego to jeszcze przeżyłem. Tygrys wyjechał za kamienia, dostał trafienie w gąsienicę. Nawet nie uszkodziłem jej, nie ma tam detraka. Tygrys się wycofuje, tym razem strzał też nieudany, ale w przód tygrysa. No i ostatni pocisk już tygrysa rozwalił. Niestety tygrys rozwalił też mnie.
No to teraz z drugiego respa i jadę, jak widać, panterą. Wyrzucam artylerię na ciężar. No, przypominam, że muszę robić te zadanie. Tracimy punkt B. Na pasku co prawda jest równowaga, no ale oczywiste, że teraz będziemy tą swoją pozycję tracić. Weszło trafienie w tygrysa, no ale tygrys zginął i już nie będzie poprawki po strzału do niego. Ten ciężar po prawej stronie, który tam stał, chyba zginął. Nie ma za dużo przeciwników podświetlonych, teraz dopiero się zaczynają pokazywać. No ja mam do wyboru, albo teraz pojadę na punkt B, albo na punkt C. Wybieram C, dlatego że tam jest łatwiej, nie ma przeciwników, a jest osłona przed nimi. Można sobie stanąć w bezpiecznym miejscu. Poleciała artyleria na punkt. No właśnie, tutaj sobie będę stał i przejmował kapa. Na tej drodze u góry stoi tygrys E. No ale tak stoi, że ja mu nic nie zrobię. Jest zasłonięty skałami. Za tą skałą po lewej stronie stoi średni czołg, a za chwilę powinien dojechać do mnie drugi średniak. Coś tam się dzieje na B. A tu wyjechała do mnie pantera bokiem. Był oczywisty strzał. Punkt przejęty. Jeszcze tylko zrzucam artylerię na tego tygrysa, do którego wcześniej próbowałem celować. I będę objeżdżał tą skałę po lewej stronie do średniaka, który stoi na przejeździe.
O, załapał się ten tygrys na moją artę. I tu już powinienem mieć tego średniaka, do którego jechałem. To jest Pantera F. Szczęśliwie trafiony w działo. Już mi tu nie odpowie. Wszedł krytyczny. No ale jak widać, Pantera ma bardzo mało amunicji. Albo wystrzeliła wszystko, albo tak mało kolega zabrał. Nie udało mi się zrobić fraga na tej panterze, za to dostałem sam strzała od pantery, która wyjechała z drugiego respa. No, z dwuosobową załogą to ja nic nie zdziałam, muszę ją uzupełnić. Naprawy poszły dość szybko. Jak widać, straciliśmy punkt A, straciliśmy punkt B. No i tracimy pasek. Tygrys, kolega, który mnie rozwalił, mojego tygrysa wcześniej, ale schował się za kamieniem. Tu jest Pantera D, detrak założony. Trochę niedobrze dla mnie jest ustawiona ta pantera. Wystawiła tylko przedni pancerz i to skontowany. Nie widać wieży, nie widać weak spotów. Na szczęście udało się rozwalić działo w tej panterze. A na punkcie stoi bokiem tygrysek A1, znaczy stał, bo już go nie ma i drużynowi mogą w tej chwili przejmować punkt B, ale będziemy tracić C. O właśnie, tam dojeżdżają przeciwnicy. Jest dwóch czerwonych przy punkcie B, a pantera, którą uszkodziłem, wystawiła dym, który właśnie zniknął. No i mam tą panterkę. Strzelam do niej w wieżę, próbuję tam trafić, no ale bez żadnych uszkodzeń. Pantera strzeliła do mnie i też mi nic nie zrobiła. Tym razem już rozwalona panterka, zrobiony frag. No i przede mną z respa wyjechał ciężar.
Mógłbym jechać na punkt A, żeby go odbić, no ale jest tam dwóch drużynowych, mogliby ruszyć tyłki. A tu stoi bokiem tygrys. I kolejny frag zaliczony do zadania. No teraz chciał, nie chciał, muszę jechać na punkt A. Drużynowi się nie kwapią do tego, żeby go przejąć. Jest coraz mniej czasu. Jeśli teraz coś z tyłu do mnie dojedzie, no to nie przejmę tego punktu. No a drużynowi cały czas stoją sobie na mostku, nic nie robią, nie wiem na co czekają. Czy im nie zależy na wygranej? Przejmuję punkt. Chciałem zrzucić artylerię, ale nie mam zasięgu na żadnego przeciwnika. W tym momencie pokazała się pelotka. Objadę tylko te gruzy domów, jadę z powrotem na kapa. Wyrzucam artylerię właśnie na tą pelotkę. Coś tam powinno się przyjąć na niej, chyba że kolega odjedzie z tego miejsca, gdzie rzuciłem artę. No a że punkt jest przejęty, to wracam do centralnej części mapy, dlatego że na C są przeciwnicy i to tam trzeba szukać następnych fragów. O właśnie, a przy respie pokazał się kolejny tygrys. Pelotce nic nie zrobiłem, teraz będę miał ją na plecach. Celuję do tygrysa. No i ta pelotka zaczęła do mnie strzelać. Źle jestem do niej ustawiony, muszę się obrócić, wystawić grubszy pancerz w jej stronę. No jest Ostwind, on potrafi podpalić panterę. No ale Ostwind się schował.
Za to przy respie jest 2S3M. Wsadzone krytyczne uszkodzenia wieży i obrażenia załogantów. Jeszcze raz po zielonym. No teraz już nic nie zrobiłem, ale mogę bezpiecznie przeładować i kolejny strzał kończy 2S3M. Wyrzucam artylerię na ciężki czołg. Może tam się coś przyjmie. No i to zdaje się był IS, a koło tego ISa jeszcze stoi Pantera A. Pierwszy strzał za nic, a po lewej stronie pokazuje się bokiem ustawiona VK3002. Skorzystałem z tego, kolejne przeładowanie. Strzał do Pantery A, lecą bomby. Udało się ją rozwalić, ale straciłem też Panterę. Mamy lekką przewagę na pasku, ale nie takie bitwy się wygrywało, przegrywało. Trzeba się postarać, żeby to wygrać. Nie ma nikogo na punkcie A. Na punkcie B jest tylko jeden pojazd. Przede mną jest ciężar, przy którym był drużynowy. No i w tym momencie zginął. Nie wiem, co robi ten Ostwind, czy on tam jeszcze przetrwał, czy nie. Jeżeli wjedzie na punkt A, to będzie niewesoło. Bitwa powoli się kończy. Przede mną jest jeszcze IS. Wyjeżdżam na niego, skontowany strzał, dolną płytę i zrobiony ostatni frag. Nie udało się zdobyć żadnego żółtego medalu, ale bitwa była, myślę, na tyle ciekawa, że warto ją pokazać. Z mojej strony to wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć.